DerpMC, kiedyś jeden z największych serwerów Minecraft. Teraz serwer jest już niestety zamknięty. Co takiego musiało się stać, żeby taki gigant serwerowy, na którym często grało po dwa tysiące ludzi, skończył w taki sposób? No cóż, dzisiaj dokładnie wam opowiem co, jak i dlaczego. Jak wszyscy wiemy, na internecie nic nie ginie. drugiego stycznia dwa tysiące szesnastego został otwarty serwer ferko kropka p l. Chwileczkę. To miał być odcinek na temat derp kropka p l. Ferko jest założycielem Derpa. Przed tym jak stworzył on serwer derp kropka p l, miał on serwer ferko kropka p l. To jest najstarsza strona na temat Ferko, jaką udało mi się znaleźć. Ta strona jest tak samo starsza od jego konta na GitHubie, które zostało stworzone w lutym. Natomiast najstarszy snapshot oficjalnej strony Ferko został wykonany dwudziestego drugiego marca. Niestety żadna z grafik się już nie zachowała. Ej, patrzcie na to, graf. Dokładnie ten sam graf, który stworzył pierwszy odcinek na temat Ferko. A przynajmniej mógłbym tak powiedzieć, gdyby nie to, że udało znaleźć mi się prawdopodobnie pierwsze wideo na ferko kropka p l, stworzonego przez supercox kropka p l pierwszego maja. Możemy na nim zobaczyć wszystkie tryby, jakie były akurat dostępne na ferko kropka p l oraz jak wyglądał sam spawn serwera. Ferko następnie stworzył serwer DerpMC, wiedząc prawdopodobnie co poszło nie tak na jego poprzednim serwerze, uznał, że swój aktualny serwer dopieści, przynajmniej mam taką nadzieję. Pierwszy oficjalny post od Ferko, który mogę potwierdzić, że jest jego, został stworzony dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące osiemnastego roku. Już wtedy ludzie pisali, że DerpMC to jest po prostu kopia Hypixela. Natomiast najstarszą wzmianką na całym internecie na temat Derpa, jaką mogę znaleźć, jest strona na Minecraft List, utworzona pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku. Natomiast najstarszy film o Derpie został dodany drugiego grudnia dwa tysiące siedemnastego. Na serwerze grają tysiące graczy. Filmy z Derpa czasami dobijają do miliona wyświetleń. Co złego może się wydarzyć, prawda? Końcówka dwa tysiące dziewiętnastego roku. Coś złego się wydarza. Ciągłe DDoSy, psujący się serwer, zepsute pluginy, mnóstwo, ale to mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo błędów. Jak się domyślacie, musiało się wydarzyć bardzo coś złego w moderacji Derpa. Ta część filmu była dosyć trudna, ze względu na ilość researchu, którą musiałem zrobić, ale tak samo matematykę. Wszystkie osoby, które nie czują się komfortowo z tym, że ktoś mówi o samobójstwie, prosiłbym teraz o wyjście z filmu. Pewnikiem jest to, że Ferko nie żyje. Po jego śmierci powstały dwie teorie. Jedna wywodząca się z tego, co powiedział Graf, czyli samobójstwo. Trochę faktów na temat DerpMC. Założyciel stworzył go w dwa tysiące szesnastym, kiedy miał siedemnaście lat i nie szło mu za dobrze w szkole. Całość została zrobiona w skrypcie, czyli w pluginie Bukkita, zrobionym do pisania skryptów. Nie umiał programować w Javie. Popełnił samobójstwo rok temu. Jest to długa historia. Do tego dnia jest jednym z najlepszych ludzi, jakiego poznałem w Minecrafcie. Tęsknię za tobą, Patryk. Natomiast druga teoria jest troszeczkę bardziej skomplikowana. Wiemy, że Ferko nazywał się Patryk. Ktoś, kto zgadza się wiekowo. Niestety w podobnym czasie jak Ferko zmarł, rozbił się o ciężarówkę i niestety też zmarł. Wiele osób myśli, że Ferko ta osoba to ta sama osoba. Jeden z powodów, które podają, jest zdjęcie kobiety, którą sprawca pociął. I będę z wami szczery, spędziłem bardzo dużą ilość czasu na researchu. Tak samo dla wszystkich, którzy będą własny research robili. Po wpisaniu Ferku i wejście w newsy możecie dostać ten artykuł. Od razu wam mówię, nie jest on na temat Ferko. Jeżeli spojrzycie na nazwisko, nie pokrywa się one z nazwiskiem Ferka, tak samo nie pokrywa się data, a tak samo nie zgadza się miejsce zamieszkania. Pomimo tego jakieś bardzo śmieszne osoby na Facebooku dodały te komentarze pod postem, mówiąc o śmierci tej osoby. Udało odnaleźć mi się cztery artykuły co do tragedii. Ustawiłem je więc chronologicznie. Ale czytając je, muszę wam powiedzieć jedno. Wszystkie po prostu kradną od Gazety Olsztyńskiej, więc na niej będziemy się bazować. Tutaj poznajemy część nazwiska. Patryk Szy. W drugim artykule możemy się dowiedzieć, że Patryk miał dwadzieścia jeden lat. To zgadzałoby się mniej więcej z tym, co mówił Graf. Tutaj dwudziestodwulatek, ale spokojnie, chodzi o tą samą osobę, popełniła samobójstwo, co potwierdzałoby to, co mówił Graf. Kiedy na początku tworzyłem ten odcinek, nie miałem jak potwierdzić, że Patryk w artykułach był tym samym Patrykiem, który siedział pod pseudonimem Ferko. Więc napisałem do Grafa, kto wie, uznałem, że może mi powie, co się wydarzyło. Niestety uznał on, że nie będzie się wypowiadał. Co respektuję, patrząc na to, jak wiele osób użyło śmierci Ferko jako clickbaitu. Aczkolwiek przypomniałem sobie, że został mi wysłany snapshot oryginalnej strony Derpa. Na niej możemy zobaczyć copyrighta posiadanego przez niejakiego Marcina Szuksztula, który prawdopodobnie jest ojcem Ferko. Patrząc na to, że Graf powiedział, że po jego śmierci serwer został przejęty przez jego ojca. Adres doręczeń? Lidzbark Warmiński. To samo miejsce, w którym wydarzyła się tragedia. Końcówka nazwiska się zgadza. Miejsce się zgadza. A więc myślę, że obie teorie mają rację. Ferko popełnił samobójstwo, ale tak samo był on osobą z tych wszystkich artykułów. Jak możecie pomyśleć, coś tak tragicznego zostawiło ślad na administracji Derpa. Tak samo zostawiło to ślad na samym serwerze. Gdyż następny update, który derpmc dostał, był powodem wszystkich błędów. Serwer został przejęty przez niejakiego Maga dwadzieścia tysięcy, który wpuścił nowy update, który zniszczył wszystko, można powiedzieć. Update był tak słaby, że ludzie zaczęli robić prześmiewcze reklamy Derp o tym, jak bardzo serwer się psuje. Zapomniałem tego dodać w filmie, ale jeżeli każdy chce się pośmiać z tego, jak bardzo nie było antycheata, to polecam obejrzeć wszystkie. Komuś nawet udało się dostać dostęp do itemów adminowych i zaczął on grifować po prostu serwer. Ja sam sprawdzałem, w jak słabej kondycji jest derpmc. Jak się okazało, bardzo, bardzo słabej. Serwer zamknęli około początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mieli go otworzyć po tym, jak dokonają drobnych zmian, ale patrząc na aktualną datę, wątpię, aby to się dokonało. Na koniec filmu chciałem tylko podziękować wszystkim osobom, które wysłały mi rzeczy. Linki do wszystkich artykułów i wszystkiego, z czego używałem, będą w opisie. Przypominam też o tym, że mam Discorda, a jeżeli macie jakieś dobre informacje na temat Derpa, napiszcie je teraz w komentarzu.